Witam Was, moje drogie wagi, na kanale Kate Witch Tarot. Przesłanie na nowy tydzień. Moi drodzy, po staremu, jak wcześniej. W związku z tym, że mam więcej troszeczkę czasu, więc mogę pozwolić sobie na to, że to czytanie jest w tej normalnej wersji. Ale dajcie mi w razie czego znać w komentarzach, co dla Was jest lepsze, czy też i obie wersje raz na jakiś czas mogą się zmieniać, więc no nie jest to zależne ode mnie. W każdym razie to czytanie podzielone jest na dwie części, czyli dla osób, które są w relacjach i dla singli. Czasówka w opisie będzie lub w komentarzach. Nie musi to czytanie z Wami rezonować. Pamiętajcie o tym, że to nie jest, nie jest wyrocznia tutaj te karty i, i dokładnie też nie jestem w stanie tutaj powiedzieć każdej jednej informacji, która się pokazuje w tych kartach, dlatego że to czytanie by naprawdę trwało bardzo długo, a każdy z Was znajduje się w innej sytuacji życiowej, więc może być tak, że to czytanie nie będzie z Wami rezonowało, nie znajdziecie tutaj dla siebie żadnej podpowiedzi, żadnej informacji wręcz, także to jest jak najbardziej normalne, nie przejmujcie się tym. Um, Czytanie pod kątem pracy, e, uczuć, zawsze możecie sobie zamienić tą, e, to czytanie z singlami, czy odwrotnie, dlatego że może akurat, w, ponieważ to czytanie jest dla tego samego znaku zodiaku, może być tak, że to czytanie dla Was wagi a, będzie bardzo, bardziej rezonujące właśnie w tej odwrotnej części, czyli dla singli, więc tutaj um, jakby to jest otwarta, e, otwarta możliwość i każdy może sobie z tego skorzystać. Teraz temat pracy bardzo się dla Was wyrównuje, jeśli chodzi o jakiegoś rodzaju decyzję, bo i dla Was, i dla singli jest pokazana jakaś decyzja w pracy. Um, U Was, bo tak jak u singli to jest bardziej um, jakaś decyzja ich um, własna. U Was może być Wasza własna, ale też może być tak, że Wy tutaj czekacie na jakieś, nie wiem, jakąś zgodę, pozwolenie, decyzję od kogoś, od jakiegoś mężczyzny prawdopodobnie, więc może to być szef, czy jakaś osoba, która um, może Wy sami jesteście tutaj mężczyzną. W każdym razie, jeśli nawet nie, to tutaj jest jakaś decyzja um, przed Wami, która Wam otworzy tutaj, czy da zielone światło do działania, do spełnienia jakiegoś marzenia. Um, I warto tutaj z tego skorzystać, bo to naprawdę jest coś dobrego, jeśli macie Wy sami jakąś myśl, jakiś pomysł, e, jakąś intuicyjną tutaj um, sprawę, ale taką, którą Wam Wasz własny rozum podpowiada, nie serce, absolutnie. Tutaj macie coś bardzo dobrego, czyli spełnienie naprawdę jakiegoś e, marzenia.
czy czegoś, przed czym staliście. Tutaj może być tak, że zastanawiacie się nad zmianą pracy, nad przeprowadzką, czyli zmiana pracy w związku właśnie z szukaniem tego dużo dalej lub wręcz za granicą. Cokolwiek wchodzicie w, jakąś, w jakiś nowy etap, ale coś, nad czym wy będziecie kontrolować, panować i spełniać swoje marzenie. To jest kreatywność tutaj bardzo, podniesienie sobie poprzeczki, bardzo dobre karty w każdym razie, jeśli chodzi o temat pracy, nowy początek, druga szansa, jakaś wiadomość, jakaś nowina, nowy początek po raz kolejny. Bardzo dobra karta. Tutaj macie lwa pokazanego w tej karcie dodatkowej, ale, ale praca Wam się pokazuje naprawdę w tym tygodniu bardzo pozytywnie, bardzo, um, per, jeśli chodzi o perspektywę tutaj przyszłościowo, jakieś spełnienie, więc dobre karty macie. Teraz e, dalsza część jakby tego przesłania na ten tydzień i tutaj się muszę Wam e, jakby posłużyć dwoma, dwoma rzeczami, e, dlatego że z jednej strony jest ostrzeżenie i to takie bardzo konkretne, dlatego że Wy wpuszczacie prawdopodobnie kogoś lub, e, lub coś, może być też sytuacja, gdzie jest jakieś kłamstwo, oszustwo, złodziejstwo, nie wiem, jakaś kradzież, e, no coś bardzo złego tu się pokazuje. Znaczy bardzo, może nie bardzo, po prostu jakieś oszustwo, powiedzmy to tak nazwijmy. Osoba, ja bym powiedziała bardziej osoba mi się tutaj pokazuje, którą Wy prawdopodobnie macie szansę wpuścić z jakiegoś powodu, bo ufacie, bo wierzycie w to, że tutaj jest ktoś dobry, ale do domu, do domu, do waszego otoczenia, do środowiska, do towarzystwa. Ktoś tutaj wchodzi fałszywy w wasze otoczenie najbliższe, więc tutaj uważajcie. Możecie opierać się na, na waszym, ja bym powiedziała, na, na, na tej waszej otwartości, dlatego że jesteście bardzo tutaj otwarci na jakieś nowe znajomości, ale ta, ta znajomość, która tutaj się pokazuje, niestety nie jest czymś dobrym, więc uważajcie. Ja bym bardzo powiedziała towarzystwo, rodzina, towarzystwo, nowe osoby, dom. To jest to, co się tutaj pokazuje przede wszystkim w tych kartach. Może być to związane z, z kimś, z kim jesteście, nie wiem, a emocjonalnie jakoś bardzo się czujecie powiązani. Więc może to być jakiś um, przyjaciel wręcz. No tutaj jest jakieś oszustwo.
Tyle. Druga rzecz, która już jest bardziej optymistyczna, ja bym powiedziała dla Was, jeśli byście starali się, nie wiem, w tym tygodniu tutaj podejmować decyzję pod kątem zmiany domu, zamieszkania, tutaj podróż, macie szansę, jeśli wykażecie się swoim sprytem, przede wszystkim tutaj spryt wasz, musicie tutaj bardzo jakby um, z wyprzedzeniem, ja bym powiedziała tak, z wyprzedzeniem tego rezultatu, który, o którym jeszcze nie wiecie, jak on się zakończy. I jeśli tutaj sprytnie do czegoś podejdziecie, faktycznie to się Wam może tutaj um, w coś dobrego z, e, zmienić. I ja bym powiedziała tak, z, nie wiem, kupno domu, to mi przychodzi do głowy, wejście z jakimś pomysłem w jakąś, w jakieś nowe towarzystwo. Nie wiem, jest tutaj jakiś sukces, ale bardzo wtedy um, zależałoby to od tego, że um, zmieniacie pracę, zmieniacie dom, otoczenie, przyjaciół, w coś możecie wchodzić, co będzie tutaj dobre. A tutaj jest jakieś wesele, jakieś um, powiedzmy wesele, tak wiecie, w sensie może to być po prostu jakiś zjazd przyjaciół, rodziny, nie wiem, jakaś celebracja, jakieś e, zwycięstwo, jakieś e, um, może czyjaś impreza po prostu towarzyska, jakaś taka, która będzie miała na celu um, jakby świętowanie czegoś, jakiegoś sukcesu, powiedzmy jakiegoś szczęścia ogólnie. W każdym razie tutaj te rzeczy mi się pokazują, wy weźcie to, co dla Was najbardziej rezonuje, dlatego że w tych ogólnych przesłaniach niestety może być tak, że to jest naprawdę przesłanie wyłącznie dla jednej osoby, która akurat w takiej sytuacji się może znajdować, więc tutaj to mam dla Was. Jeśli chodzi o uczucia, moi drodzy, dla Was jest tak, że mm, w samych uczuciach, jeszcze, jeszcze tutaj muszę coś Wam e, powiedzieć za chwilę, ale najpierw już powiem do końca o tych uczuciach. Cztery kielichy, słuchajcie, może, może być tak, że wasz partner lub partnerka nie, e, jakby nie jest do końca tym, czego oczekiwaliście, czy jakby planowaliście, że tak będzie, co nie, z góry założyliście sobie, że będzie inaczej, a w tym momencie się znaleźliście w jakiejś takiej rutynie, um, nie wiem, jakaś tak, tak pokazuje się troszeczkę takiej energii, kiedy no, troszeczkę jesteście zawiedzeni, tak jakby, no wszystko jedno, czy partnerem, czy partnerką, tu jest taka moment taki troszeczkę zawieszenia, kiedy wpadliśmy w jakąś taką, w jakiś schemat, ok, z którego właściwie nie to, że jesteście niezadowoleni, ale tak, tak naprawdę właściwie też tutaj um, nie ma, przynajmniej w tym tygodniu może być tak, że się poczujecie, że troszeczkę tak jakby nic się nie dzieje, taka nuda, um, Nie do końca jesteście jakby pokazani tą osobą, która, nie wiem, będzie miała ekscytację jakieś, powiedzmy, w tym tygodniu, czyli coś takiego do zadowolenia bardzo. Ale to, co chcę Wam jeszcze powiedzieć, wiecie co, Wam, wam akurat wypadły dwie karty dziewiątki kielichów, więc tutaj jest jakieś spełnienie ogólnie, ale macie, znaczy możliwe, że będziecie się czuli tak jako osoba, która jest zadowolona ogólnie z czegoś, dopięła swego lub już jest na skraju czegoś, kiedy się coś realizuje bardzo pozytywnie i to może być pod wieloma względami, tu jest bardzo pod y, temat emocji pokazany, więc emocjonalnie jesteście zadowoleni w jakimś um, aspekcie w waszym życiu, ale musicie tutaj uważać, bo to jeszcze nie jest dziesiątka, więc jakby tutaj jeszcze nie stawiajcie a, a, no, piasków, tak, budowanie piasków, a, a, nie, zamku z piasku, który się może jeszcze troszeczkę tutaj, te marzenia się mogą rozpłynąć, bo jeszcze nie są jakby w tym etapie zakończenia, więc to jest jedna rzecz, ale chciałam powiedzieć, że nie zakładajcie jeszcze wieńca laurowego, bo już macie zwycięstwo, bo już jesteście, um, czujecie się wygraną osobą, więc tutaj jeszcze to nie jest taki ostatni etap, chociaż już się coś zaczyna realizować, spełniać. Bardzo dobra jest ta karta tego od, odrodzenia, więc ona tu zapowiada, że pierwsze, że macie ochronę jakąś, macie zwycięstwo, macie jakąś zapowiedź czegoś bardzo dobrego lub wejście w coś zupełnie nowego, czyli jakby odradzamy się na nowo, spełniamy swoje marzenia. No nie ma to związku tutaj z partnerstwem ogólnie samym w sobie, ale jesteście w poczuciu takiego jakiegoś, i w pewnym aspekcie, ja to podkreślam, bo tu chodzi o jakąś jedną konkretną rzecz, że może w tym tygodniu się coś zrealizować bardzo pozytywnie, więc bardzo dobre karty. Król Monet jest tą kartą, która pokazuje dodatkową energię na uczucia, więc macie tutaj jakąś stabilizację, więc no, w czterech kielichach macie stagnację, więc jakby ani źle, ani dobrze, ale pozytywnie w sensie takim, że tutaj nie ma zmian jakichś takich negatywnych, więc to jest dobre. Ogólnie wasz partner czy partnerka, bardziej partner lub ogólnie wasza sytuacja partnerska jest pokazana jako coś bardzo, na czym można się opierać, czyli coś, jakaś stabilność jest tutaj przede wszystkim pokazana w tej karcie Króla Monet. Ktoś spełnia wasze marzenia pod kątem tego, że wiecie, że jakby materialnie jesteście spokojni i, i ta stabilizacja jest jak najbardziej bardzo ważna w waszym życiu, nie tylko te emocje, które muszą tutaj um, akurat w tym tygodniu brać górę, tak, nad waszym partnerstwem. Pozdrawiam serdecznie, życzę wam wszystkiego dobrego i zapraszam teraz wszystkie single. Wam dziękuję i trzymajcie się.
I witam wszystkie wagi single. Słuchajcie, czytanie tygodniowe w tej wersji poprzedniej, tej, tej być może do której jesteście przyzwyczajeni normalnie. W ostatnim czasie nie miałam po prostu czasu na to, żeby robić. Chyba mi to było też potrzebne troszeczkę i zupełnie niechcący, ale faktycznie, że mogłam też i ja swoje tutaj rzeczy pod, pod jakby pod, dopracować, tak? Podpędzić, <laughs> chciałam powiedzieć. No wszystko jedno, w każdym razie mogłam tutaj troszeczkę um, zapanować nad tymi swoimi rzeczami też, ale um, dajcie mi w komentarzach w razie czego też informacje, bo wiem, że część z Was jest, jest um, jak najbardziej zadowolona i czy ta wersja, czy ta dla Was jest w sumie bardzo fajna lub nie, więc to jest dla mnie też ważne, żebyście powiedzieli, co Wam bardziej pasuje. Jeśli jesteście ok ze wszystkim, nawet nie musicie komentarza dawać, w takim razie w zależności od mojego czasu ja będę to robić tak, jak mi to najbardziej pasuje i odpowiada. Niemniej jednak nie musi to czytanie rezonować, pamiętajcie o tym, nie musi to być dla Was wszystkich. Jeśli nie rezonuje widocznie, to nie będzie czytanie no, dla osoby słuchającej, dlatego że po prostu nie dam rady po prostu w, w tych kartach powiedzieć o wszystkim, co ja tu widzę, dlatego że to czytanie wtedy by miało naprawdę niesamowicie długą, um, no, czytanie miesięczne by się robiło, więc jakby zatrzymujmy się na takich krótkich przekazach, które tutaj być może mają jakieś znaczenie, ale nie muszą właśnie w tym tygodniu dla waszego znaku zodiaku. Wymieniajcie sobie tę energię, czyli single z osobami, które są w, w relacjach, nie ma nic z tym złego, oba czytania są dla waszego znaku zodiaku, więc może być tak, że one się w jakiś sposób będą wyrównywały. Temat dla was, jeśli chodzi o temat pracy, dla was single, bardzo podobnie jak u tej grupy pierwszej jest jakaś decyzja w tym tygodniu. Dla was jest wasza własna, ale coś wam tutaj jednak los podsunie pod nos, z czego warto skorzystać i tutaj dlatego będziecie wy, wy podejmowali jakąś decyzję lub sięgnijcie po to, dlatego że tutaj od losu do was coś przychodzi, jakaś zmiana, której się nie spodziewacie, coś, co może powrócić, nie wiem, ponowić się. To jest jedna rzecz i, i to wam przyniesie naprawdę bardzo coś dobrego, więc jest jakieś um, odnowienie czegoś, ja bym powiedziała, i wasze sięgnięcie po to po raz kolejny, czy szansa, kiedy możecie po to sięgnąć po raz pierwszy, ale jednak um, warto tu będzie z tego skorzystać, bo macie asa kielichów i tutaj jest uh, jakieś, um, powiedzmy, Rozwój, ale taki stuprocentowy pozytywnie, więc bardzo dobra rzecz się tutaj pokazuje. Dla części z Was to, co Wam tutaj się zaczyna dziać w tej pracy, już nie pod kątem niestety, jeśli chodzi o rozwój kariery, propozycja nowej pracy, wejście w coś nowego zupełnie, czy no nie wiem, jakaś szansa, która się tutaj pokazuje, bo jest tutaj szansa, jest tutaj porozumienie, a jeśli byście wchodzili w coś zupełnie nowego, bardzo dobre, więc to jest, to się tego trzymamy, ale um, dla części z Was, wy tutaj macie bardzo dużo um, jakby energii romansu, miłości, czegoś nowego pod kątem emocjonalnym, czyli jest bardzo jakaś osoba wami zainteresowana, wy jesteście zainteresowani tą osobą, ale teraz jedna rzecz konkretna, która się w tej pracy pokazuje i tu już musicie tak jakby, wiecie, indywidualnie do tego podchodzić, bo to się nie da po prostu tak um, ani doradzać, ani ukierunkowywać. Każdy musi swoją, swoim rozumem się kierować, bo to nie są karty wyroczni tutaj dla nikogo. Więc tutaj z tego romansu może wyjść po prostu dziecko, ciąża, dziecko, bo to nam pokazują przynajmniej dwie karty, um, czyli as kielichów i karta odrodzenia, która jest dodatkową energią, ale tutaj macie narodziny dziecka, ciąża. Um, to nam się pokazuje też w kielichu, w asie kielichów, więc macie tutaj coś, co się może przerodzić w coś bardzo konkretnego, dobrego. Jesteście singlami, więc tutaj dla was nie ma jakby specjalnie um, ostrzeżenia w związku z tym, bo po prostu tak, tak może być, ale mówię o tym z taką troszeczkę um, jakby zawahaniem, powiedzmy to tak, bo, bo to nie jest moje życie, więc tutaj jakby, um, tak jak powiedziałam, nie musi to w ogóle być, nie wiem, może być dla jednej osoby, więc tutaj się tym nie sugerujcie. Ale chodzi o to, że w karcie kochanków zawsze jest um, taka energia, kiedy komuś coś stoi na przeszkodzie, więc to jest, to są decyzje bardzo śmiałe, bardzo odważne. Do tego ten e, związek, który się tutaj pokazuje w tej pracy, jest niesamowicie oparty na szacunku, na zrozumieniu, na radości, na osobie, która naprawdę da wam wsparcie, ale może nie być jeszcze w swoim życiu wolną osobą, czyli może tutaj ktoś stać lub coś stać na waszej drodze i może to być dziecko jednego z was, czyli może być tak, że tutaj ta osoba, z którą wy jesteście w, jakiej, w jakiejś relacji, czy wchodzicie w jakąś relację, może to być oczywiście spełnienie waszego marzenia, ale równocześnie tutaj może być coś, co stoi wam na przeszkodzie i to już poza osobami może być jakaś sytuacja, po prostu ktoś nie mieć, może nie mieć jeszcze czegoś do końca zakończonego w tym swoim życiu, więc tutaj nawet nie wy możecie być to konkretnie jakąś taką, um, um, jakby to nazwać, energią, która się pokazuje taka szczęśliwa, tylko właśnie tutaj jeszcze to szczęście jakby jest, ale tutaj czekacie na jakąś, może ta osoba czekać na rozwód, może ta osoba nie być wolna, bo tutaj karta odrodzenia też o tym mówi, tutaj jest sąd pokazany, tu są jakieś sprawy, które nie są do końca zakończone, ale one już mają szansę tutaj usłyszeć konkretny wy, jakby wyrok, chciałam powiedzieć. Może być wyrok, może być w sensie decyzja, tak? No, rozejście czegoś, tak? No, wie, wiecie, tutaj jest dużo, dużo takich um, różnych przekazów z tych kart, więc no, trzymajmy się tego, bo to mi się najbardziej tutaj sugeruje moją taką intuicją, więc tak jak powiedziałam, może być dla kogoś, a może być dla nikogo zupełnie. Um, teraz dalej to, co macie pokazane. I wiecie co, tutaj jest... E, I to bierzmy tak pod kątem w ogóle ogólnie tego otoczenia was, więc to waszego, w sensie w jakim wy się normalnie na co dzień znajdujecie. I to może być praca oczywiście, ale i nie musi, więc jest, e, mo, mogą być przyja- przyjaciele, przyjaci-, przyjaźń, e, jakieś osoby, które, z którymi jesteście na co dzień w jakimś, e, w jakiejś współpracy, ok? Z kimś tutaj, z kim jesteście na co dzień, w jakimś, nie wiem, to może być wasze towarzystwo, z którym, nie wiem, się spotykacie um, raz na jakiś czas, nie wiem, no coś w tym stylu, ok? Chodzi o to, że wy się tutaj pakujecie w jakiś lub jesteście, lub możecie się wpakować, więc uważajcie tutaj, bo jest jakiś konflikt tutaj pomiędzy jakimiś osobami i wy się w ten konflikt tutaj wpakujecie niechcący. Przynajmniej to tak, pokazu- tak pokazują się te karty, że wy wchodzicie w jakieś osoby, które być może są zupełnie nowe dla was, ale, um, ale tutaj jakiś jest konflikt i może być tak, że um, albo podejmujecie decyzję, że um, co do tego konfliktu i co będziecie dalej robić, albo wpakujecie się po prostu w coś, z czego nie będziecie widzieli wyjścia. I tutaj się pokazujecie jako ktoś, kto chce um, jakby cofnąć czas, nie wie, co ma zrobić. Emocjonalnie tutaj jest jakieś strasznie zdołowanie pokazane w czterech kielichach, więc tutaj uważajcie, bo możecie wejść w jakąś taką energię poczucia, um, nie wiem, straty, braku wyjścia z sytuacji. No, cztery kielichy to jest takie, koncentrujemy się na jakimś, na jakiejś porażce często. Um, Nie widzimy tutaj jakby plusów w tym, w tym wszystkim, więc nie wiem, co my, co, o co tu chodzi, ale um, jeśli byście byli, nie wiem, ja bym powiedziała ewentualnie w jakiejś spółce z kimś, w jakiejś, nie wiem, um, z grupą ludzi, idziecie w jakiejś jednej konkretnej sprawie, w której musicie współpracować ze sobą, coś w tym stylu powiedzmy. Tutaj um, z jednej strony jesteście samodzielni, z jednej strony jesteście bardzo um, zadowoleni, więc jakby tutaj może, może Wam się wydaje, że, um, że właściwie Was to nie obchodzi, ale tutaj ta karta jednak mówi o tym, że coś Wam tutaj ciąży, coś Was wypala, jakiś ciężar tu się pokazuje z jakąś sytuacją, z której jakby nie możecie się za bardzo dostosować, a wydawało Wam się, że, że to nie będzie takie, że to nie wpłynie na Was emocjonalnie w jakiś sposób. Więc tutaj no niestety to się może, może się pokazać, że jednak będzie Was tutaj coś męczyło. Teraz może to być związane z tą osobą z pracy, więc tutaj, bo to też, to też się nam tutaj pokazuje, więc ten konflikt może przejść do Waszego życia osobistego. Teraz jeśli chodzi o samą kartę na uczucia, miłość, macie kartę Słońca, więc tutaj wszelkie te przeciwności ta karta zawsze pokazuje jako pokonanie, więc jakby coś, co się zapowiadało, że było, będzie kiepsko, że to źle wygląda, tutaj pokazuje się w karcie Słońca, że uda Wam się z tym uporać pozytywnie, więc tutaj jest jakaś droga wyjścia. Przyjdzie jakaś, powiedzmy też możliwe szansa na to, że to zostanie zażegnane, o tak powiedzmy. Lew Wam się tutaj pokazuje, macie bliźnięta pokazane, macie pokazanego strzelca i macie raka pokazanego, więc to są wasze, ten lew się Wam pokazuje tutaj w dwóch kartach, czyli i słońce, i odrodzenie, ale tutaj jeszcze mamy króla monet, jeśli chodzi o um, to partnerstwo, tą, tą kartę na uczucia, więc tutaj jest coś stabilnego, jest coś dobrego, partner, który stworzy piękną rodzinę. Może to wy jesteście tutaj tą osobą, bardzo możliwe. Ktoś, kto ma do zaoferowania coś bardzo stabilnego i dobrego, ktoś, kto daje nam wsparcie, ktoś, kto jest naszym przyjacielem, bo tutaj męska energia się bardzo pokazuje, więc bardzo takie Um, ogólnie sama, sama energia na te uczucia jest bardzo dobra dla Was, drogie single, więc mam nadzieję, że Wam się to, jeśli na coś liczycie, żeby to się spełniło, to to się spełni w przyszłości, w, w takiej bliskiej przyszłości, bo Słońce to jest, to jest karta wielkich arkan, ta jedna z najlepszych, ja bym powiedziała nawet, że najlepsza, dlatego że Słońce nam tutaj naprawdę daje optymizm, nadzieję. Tu się często, wiecie co, też znowu po raz kolejny Wam się dziecko pokazuje, więc tutaj no, dla, dla tych osób, które są gotowe na jakieś rzeczy i chcą pójść o krok dalej w, w relacji, no to macie tutaj faktycznie powiązanie z tą pracą, bo to też jest właśnie osoba z pracy. Um, Ale dziecko się pokazuje często w karcie Słońca, więc um, dziecko, dzieciństwo, osoby związane z nami z czasów dziecięcych, rodzina jak najbardziej, więc jest dużo pozytywnej energii, dobre, dobrej energii w tej karcie Słońca, no ale tutaj już musicie jakby do, dopasować wszystko do siebie pod waszym kątem, co się tak naprawdę dzieje w tych, w tych związkach i relacjach. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, udanego tygodnia i do usłyszenia.